Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam was w kolejnym odcinku, a jest ze mną dzisiaj Jack Daniels, siemanko.
Siemanko.
Siema, siema, dzisiaj wbijamy czternaście tysięcy pucharków, wiem, wczoraj wbijaliśmy rano trzynaście tysięcy, dzisiaj czternaście tysięcy, pograłem wczoraj, pograłem chyba około dwunastu godzin, udało się wbić trzy postacie na sześćset Poco, grałem na Gem Grabie z K J M M Engine, pozdrawiam, w ogóle wpadajcie na kanał do K J M, wbił, wbił dzisiaj nad ranem siedemnaście tysięcy pucharków, więc zapewne poleci jeszcze wyżej. Jin wbity na duo, e, na wczorajszej mapie, naprawdę świetnie, bo miałem trzysta pucharków i do sześciuset poleciało po prostu, mm, poleciałem jak burza. No i Tick wbity na banty, no i Piper tutaj męczona jest właśnie, e, na duo. Dobra, dzisiaj pogramy sobie troszkę duo, bo w sumie jest fajna mapka, więc co, więc kurczę, lecimy. Lecimy, Brokiem grasz?
Tak, tak, Brokiem.
Dobra. Cztery pucharki brakuje.
Damy radę.
Damy radę, no. No, no właśnie duo jest spoko. Także zostawcie łapeczkę w górę, bo wczoraj naprawdę bardzo dużo pograłem, chyba z dwanaście godzin. Dobra. Trzy P R Cubesy już.
Będzie czwarty.
Ja nic nie będę mówić, bo będę się starał skupić na grze. Chyba że jakaś komunikacja z
O, tam, ta, ta, tam Jean z soczkiem biegnie.
Jackiem. Dobra. Weźmy to. Musimy zrobić chociaż drugie miejsce, ale pogramy sobie jeszcze trochę, co?
Tak, tak, tak. Da, damy radę. O, ale mu ładnie wywaliłeś.
No.
A nie, tu Leon na newitce, uważaj. Chodź do mnie. Bo tam gdzieś wleciał. Ale chyba już kogoś zabił. O nie.
O, idzie, idzie, idzie. Dobra. Poleciał na lewą stronę, nie ma na razie niewidki.
Ale jak do nas podejdzie, to raczej nie ma szans.
No. Eee, czekaj.
O, bierzesz ty?
No wezmę tylko osłonię, bo może być Leon tutaj gdzieś.
Bieg, biegnie Leon. Dobra, nie żyje. Tutaj strzeli.
Dobrze. Czekaj. Kurde, ej, bo idzie...
Dostała. O, o nie.
Piper idzie. Bez sensu ten mój energy drink. Wezmę jeszcze to, podniosę.
Dobra, weź. Weź tego, no. O, tu Shelly biegnie.
Dobra, i ją trzeba ściągnąć, bo zaraz się mu Leon odrodzi. Dobra, leży. O Jezus, Jezus!
Czekaj, znowu ta... Na soczku biegnie Piper, uważaj.
Dobra.
Leon.
Mamy to.
Nie. O, ale pięknie go ściągłeś.
O, ale dobra, bo się wyłożyłem.
O kur, dobra.
Ale dobra.
Ale jest wbite.
Ja, wbite. Plus siedem. No to jest fajne właśnie, że duo daje plus siedem, nie? To jest, kurde, super. Dobra, czternaście tysięcy pucharków. Wrąbane.
To co teraz piętnaście?
Uj. Eee, powiem tak, właśnie. Eee, powiem prawie o pucharkach. Znaczy, chciałbym tylko skończyć Trophy Roada, czyli czternaście i pół tysiąca, a i później już chyba tylko i wyłącznie zabawa, nie? Zabawa, bo powiem Ci, że na więcej mi nie zależy, tam jakoś czy piętnaście, czy szesnaście tysięcy. Chociaż jest to możliwe, bo jeszcze jest połowa sezonu, więc no byłoby łatwo. Dobra. Coś tą Piperkę bym, kurczę, wrąbał na sześćset. Może tam. Podejdź, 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 podejdź.
O, Leon. A tu Brock jest. Dobra.
Został?
Nie.
Aj, do, dobra, ale oni tutaj szybko się wykańczają.
Trzeba podejść do nich.
Dobra, ee...
Soczek jest. Pod... Chodź, podejdziesz. I tu Leon. Z Primo.
Obrwałem prawie, że... Kurde. Dobra, my ich tutaj generalnie zamkniemy. Jezu, ból mi podjeżdża.
O nie, nie, nie.
Oj, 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 cofaj, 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 albo, albo coś, kurde.
Tu spróbuję ucieknąć. Mi się uda.
Oj, no, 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 dobrze, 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 dobrze. Kurde, się wywaliłem. Dobra, ja już się odradzam. Ale mocno, ej, Piper!
Ej, nie widziałem jej, lol.
Uuuu, o to źle.
Wjechała.
Minus pięć.
Ja minus trzy.
Dobra. Lecimy dalej, kurde. Lecimy dalej, let's go. Może się uda. Kurde, chodź tutaj.
Idę.
Ono mi to... Aj, wyłożyłem się.
O nie.
Uciekaj, uciekaj. Kurde mać. Muszę się nauczyć grać tą Piper.
Dobra, poczekam. Poczekam na ciebie.
No. Szkoda, kurde, bo trzy Power Cubesy były. I straciłem wszystko.
Dobra, weź tym.
Dobra. Spróbuję tam wlecieć w niego. Co? Nie.
O Jezus. Cofnijmy się może, co?
Dobra.
Dobra. Przy...
Czy to jest na dole?
No, nawet. Cofaj, cofaj, cofaj. Musi, musimy sobie znaleźć dobrą miejscówkę, chociaż nas tu będą jechać. Dobra, trafia na raz. Więc teraz wycofię. Jezu, to jest ten.
Nie, będzie lipa, jak to weźmie.
Dobra, ona...
O nie, nie.
Dobra, już nie podejdzie.
Nie podejdą? O, jest.
No, leży.
Dawaj, on jest zamknięty.
Gdzie on jest?
Jest. Dobra.
Leży, dobra.
Idzie Colt i Spike. dziewięć mają.
Yy... Kurde.
Kurde, tego Colta trzeba.
Wow, jeden H P.
Oj, nie dałem rady.
Ale dobra, e, przynajmniej drugie miejsce, kurde, jest.
Jest git.
Plus siedem. pięćset sześćdziesiąt jeden, dobra. O, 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 albo tak się zastanawiam. Dobra, zróbmy jeszcze jeden meczyk. No teraz było lepiej, ale tak widzisz, ja się na początku wyłożyłem, no, nawet dość poleciało, no kurde. Zależy, jak te teamy grają, bo zauważyłem, że dużo teamów kampi, kurde.
No i czekają na okazję.
No. Bo to wiesz, to drugie miejsce to są, kurde, fajne, fajne pucharki jednak. Eee, nie wiem. Może spróbować podnieść z jednego.
Dobra, zaryzykuję.
Ja tu mam już... Ym...
Dobra, ja uciekam. Albo nie, jeszcze, jeszcze zdążę zebrać.
Wiesz, wiesz?
Dobra, środek, środek nasz. Tam jest Shelly na dole. Tutaj na prawo.
Gdzie ona jest?
O, tutaj. Bitka jakaś.
Ona jest sama?
Brok w nią strzela, ale chyba jest sama.
Chodź, bo tego broka możemy... Po... Ja bym się bardziej skupił na tym. Dobra, leży.
A, dobra.
Podnieść.
Podniosę.
Kurde, nie mogę w niego trafić, no. Dobra, wyłożył się.
Jest.
Dobrze jest. To był każdy z osobnego teamu. Głupio trochę.
No.
Tu, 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 tu. A ja cofnę trochę, bo ja na tą Piperkę mogę nie wygrać.
Wyładuję tam ulta chyba.
Dobra, leży.
Jest. O nie.
Oj, to jest...
Trzeba wycofać.
Kurde, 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 ja będę mieć problem, właśnie.
Aj. Kurde, ładnie porobiła.
O, poszedłem w środek, kurde. Poszedłem w środek. Ej, a może spróbujemy sobie zagrać tego heista.
No dobra.
Ja wezmę Jessie, co? To jest dobra Jessie.
I Brock też jest dobry, albo Dynia.
To weź dynię. Albo nie, nie wiem, kurde. Może nam da jakiegoś tanka.
Ja Brockiem będę pewniejszy tutaj.
Dobra. No to lecimy. Z randomem jednym. Zobaczymy. Ostatni meczyk na tym odcinku. To jest Pam.
O, o nie. Spike. No taki średni chyba, nie?
Mm, zależy, kurde.
Zobaczymy, jak będzie grał. Bo ja tam na prawo się muszę tylko dostać. Dobra, leży.
Dobra. Kontrola już. Ojej, oj. Oj, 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 oj.
Aj, dostałem.
osiemdziesiąt. No widzę właśnie. Tu mi jeszcze jeden hit brakuje do tego, żeby...
Chyba tam Spike ładnie ciśnie. Dobra, zabiłem. O nie, wyłożyłem się.
Dobra.
A tam Spike chyba skontruje.
Szybka Magda ten gość ma. Gościu. Kurde, muszę tam jakoś wbić. pięćdziesiąt dziewięć procent. Dobra. Dobra.
Dobra, win.
Dobrze jest. No, i to kocham, kurde. To kurde kocham. To jest bardzo fajna gierka właśnie, hejścik. Eee, to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, byłbym mega wdzięczny. No i my kończymy na dzisiaj. Udało się wbić czternaście tysięcy ponad. Jack, idziemy dalej grać? Sobie coś pograć? Idziemy, co?
No możemy pograć, można, można.
No to my idziemy grać, także łapeczka, subskrypcja i widzimy się w następnym. Aha, jutro grają Polacy. Jutro grają Polacy chyba o dwudziestej pierwszej, tak, ale jeszcze zrobię o tym filmik, tak, także siemka wszystkim, trzymajcie się ciepło. Cześć, pozdro, czternaście tysięcy wbite, teraz lecimy po czternaście i pół i tyle. Elo.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
O, Jack Daniels pozdrawia wszystkich, cześć.